W ciągu wieków, w odpowiedzi na potrzeby różnych epok, sformułowano wiele wyznań lub symboli wiary. Są to symbole różnych kościołów apostolskich i starożytnych. Symbol Quicumque, nazywany symbolem świętego Atanazego, wyznania wiary niektórych synodów i soborów, toledańskiego, laterańskiego, lyońskiego, trydenckiego lub niektórych papieży, jak Fides Damasi czy wyznanie wiary ludu Bożego ułożone przez Pawła VI. Żaden z symboli powstałych w różnych etapach życia Kościoła nie może być traktowany jako przestarzały i bezużyteczny. Pomagają nam one zrozumieć i pogłębić wiarę wyznawaną od początku przez różne kompendia prawd wiary, jakie opracowano. Wśród wszystkich symboli wiary dwa zajmują szczególne miejsce w życiu Kościoła. Symbol apostolski został nazwany w ten sposób, ponieważ słusznie jest uważany za wierne streszczenie wiary apostołów. Jest to starożytny symbol chrzcielny Kościoła Rzymskiego. Jego wielki autorytet wynika z faktu, że jest on symbolem, którego strzeże Kościół Rzymski, gdzie miał siedzibę Piotr, pierwszy z apostołów, i dokąd przyniósł wyrażenie wspólnej wiary. Symbol nicejsko-konstantynopolitański czerpie wielki autorytet stąd, że jest owocem dwóch pierwszych soborów powszechnych, 325 i 381 roku. Do dzisiaj pozostaje wspólny dla wszystkich wielkich kościołów wschodu i zachodu. Nasz wykład wiary zostanie oparty na symbolu apostolskim, który, że tak powiemy, stanowi najstarszy katechizm rzymski. Wykład będzie jednak uzupełniony przez liczne odniesienia do symbolu nicejsko-konstantynopolitańskiego, często wyraźniejszego i szczegółowego. Jak w dniu naszego chrztu, gdy całe nasze życie zostało powierzone nakazom tej nauki, przyjmijmy symbol naszej wiary, która daje życie. Odmawiać w wierze credo, to znaczy wchodzić w komunię z Bogiem Ojcem, Synem i Duchem Świętym, a także z całym Kościołem, który przekazuje nam wiarę i w którym wierzymy. Symbol ten jest pieczęcią duchową, jest rozważaniem naszego serca i jakby zawsze obecną obroną. Z całą pewnością jest skarbem naszej duszy. Twórcy katechizmu tak nas trochę wprowadzają w to, jaka jest ich idea, jaki cel im przyświeca, kiedy będą rozważać poszczególne artykuły wiary i zapraszają nas do tego, żebyśmy przyjęli symbol naszej wiary, bo ten symbol daje życie.
A kiedy przyjmujemy i odmawiamy w wierze to wyznanie, to wchodzimy w komunię z Bogiem i wchodzimy w komunię z Kościołem. To ma nas jednoczyć z Bogiem i dawać nam wielką, nieprawdopodobną bliskość i jednoczyć nas też z braćmi. Nie jako akt zewnętrzny, ale jako akt wewnętrzny. Jeśli odmawiasz z wiarą wyznanie wiary, to masz szansę, masz możliwość, masz okazję być tak blisko Boga i tak blisko braci. Być z nimi w komunii, być z nimi w jedności, być z nimi w łączności. Do tego nas wszystkich dzisiaj zachęcam.